Hej, witam Was na moim kanale po raz kolejny, tym razem w nowej serii, która jeszcze nie wiem dokładnie, jak się będzie nazywać. W każdym razie będziemy dążyć przez filmy w tej serii do zniwelowania koloru na moich włosach. Mam zamiar wrócić do blondu na całej mojej długości, włączając w to moje okropnie długie już odrosty. Dzisiaj w pierwszym odcinku tej serii zajmiemy się płukanką różową marki Cameleo. Będziemy testować jej działanie. Pewnie teraz zadacie pytanie, skoro chcę osiągnąć blond włosy, to dlaczego moje niebieskie włosy będę traktować różową płukanką? Po pierwsze dlatego, że niebieski kolor już mi się znudził, więc chciałabym jeszcze w międzyczasie spróbować innego odcienia, ale również dlatego, żeby zneutralizować niebieskie tony w moich włosach i doprowadzić je do takiego w miarę szarego koloru, w miarę jak będzie się ten różowy spłukiwać. Mam nadzieję po prostu zneutralizować ten niebieski ton. Przy okazji nigdy nie korzystałam z płukanki w tym kolorze, więc bardzo chętnie przetestuję ten produkt. Bez zbędnego gadania lecimy. Zaczynamy na etapie szaro-niebieskich włosów, gdzie w niektórych miejscach prześwituje jeszcze fiolet. Należy rozrobić tą płukankę z wodą, więc to za chwilę zrobię i zobaczymy, jaki to da efekt na moich włosach. Przygotowałam sobie około 2 litry wody, tak jak było w instrukcji na opakowaniu. Jest to woda, która była po prostu odkręcona na najcieplejsze z kranu, więc jest to ciepła woda. I teraz do tej wody dodam sobie trochę tej płukanki. Tutaj jest napisane, żeby dodać jedną łyżkę stołową, ale ja myślę, że dodam tego trochę więcej, żeby może uzyskać trochę bardziej wyrazisty kolor. Może spróbujmy najpierw, jak to wyjdzie z tą łyżką stołową. Okej. Ma bardzo fajny czerwono-malinowy odcień. O, już rozlałam, dobra. Ale to wygląda... Kolor jest naprawdę bardzo intensywny i to mimo tego, że dodałam naprawdę tylko jedną łyżkę stołową. No ale ja jestem ekstra, więc powiedzmy, że spróbuję dodać jeszcze trochę, ponad jeszcze jedną łyżkę stołową, żeby ten kolor był jeszcze mocniejszy. I teraz, żeby Wam w miarę pokazać, jak to wychodzi, zanurzę sobie jedno pasmo w tym roztworze, a potem po prostu pójdę do łazienki i wypłuczę resztę normalnie. Ale najpierw zrobię tak, żeby zobaczyć, jak ten kolor łapie. O, nurkuję. Wow! Fiolet wyszedł. Patrzcie, jakie piękne. Wow! Ej, to jest mocny towar, jak to łapie. Dobra, to ja teraz lecę to wypłukać, w sensie całość włosów wypłukać, póki to jest ciepłe, bo wtedy kolor moim zdaniem wyjdzie najmocniej.
One eternity later.
Wróciłam już z łazienki i opowiem Wam teraz, co zrobiłam. Zamoczyłam moje włosy tak po prostu głową w dół, trzymałam moje włosy w misce z tym barwnikiem przez jakieś 5 minut. Potem dolałam do tej miski trochę zimnej wody, żeby troszeczkę ostudzić tą mieszaninę, bo bałam się trochę spłukać taką gorącą wodą moją głowę, więc zmniejszyłam w ten sposób trochę tą temperaturę i zaczęłam po prostu polewać po całości, żeby mieć pewność, że włosy przy odrostach, te rozjaśnione włosy przy odrostach również się pokryją, więc myślę, że wyszło mi to całkiem spoko. Potem umyłam sobie włosy odżywką, którą Wam tutaj wkleję, bo oczywiście zapomniałam ją <laughs> wziąć z łazienki. Zrobiła mi się tutaj kropka z tego pigmentu, to nie jest pryszcz, więc No, nieciekawie, ogólnie ciężko się płucze głowę z makijażem, ale efekt wygląda w ten sposób. Przesunęłam się teraz tak, żeby padało na mnie światło z okna dosyć mocno, no i widzicie, że kolor wyszedł taki fioletowy. Akurat tego się spodziewałam, więc jestem bardzo zadowolona z efektu, więc teraz wysuszę te włosy i zobaczymy, jak wyglądają ogarnięte. Nałożę na końcówki serum silikonowe z Isany, żeby je zabezpieczyć przed suszarką. Okej, słuchajcie, wymodelowałam sobie teraz delikatnie włosy z suszarką. Powiedzmy, że są tak w 90% suche, ale to tylko dlatego, że już mi po prostu ręka odpada od trzymania suszarki nad głową. No i powiem Wam, że efekt wyszedł super! Włosy są w ogóle bardzo miękkie, więc ta płukanka nie miała na nie żadnego negatywnego wpływu, jeżeli o to chodzi, bo są bardzo miłe w dotyku. W sumie nic się za bardzo nie zmieniło, jeżeli chodzi o ich strukturę. Kolor mi się bardzo podoba i generalnie jestem bardzo zadowolona z tego, że <laughs> przetestowałam tą płukankę. Szczerze, nie spodziewałam się, że ten kolor złapie aż tak mocno, jak złapał, bo jest chyba nawet dosyć równo pokryte, jeżeli chodzi o moje włosy. Ja miałam włosy dosyć nierówno pofarbowane wcześniej, ale myślę, że tego nie widać aż tak mocno na tym fiolecie. Ja już wcześniej fiolet miałam, bardzo dobrze się czuję w tym kolorze. Jeszcze na szybko przyczepiłam swoje doczepki, żeby zobaczyć, czy kolor, który farbowałam na doczepach w tym filmie, zobaczcie sobie, jeśli chcecie, czy będzie pasował po prostu do tego, co teraz mam na głowie, i blenduje się całkiem nieźle. Tutaj jedno pasmo mam dosyć takie mocno niebieskie, ale ładnie się mimo wszystko zakryło i moim zdaniem mogę znowu nosić te doczepy i to wcale nie będzie wyglądać aż tak dziwnie. Mam teraz galaktykę dosłownie na włosach, Galaxy Hair. Jestem mega podjarana, jeżeli o to chodzi. Na ten moment bardzo, bardzo, bardzo polecam tą płukankę. Jestem zachwycona efektem, ale ja zawsze się mega jaram, jak zmieniam kolor włosów, więc weźcie na to poprawkę. No i oczywiście pamiętajcie, że ja użyłam ciepłej wody do tej płukanki i użyłam jej dużo więcej niż zalecał producent, więc jeżeli chcecie tylko delikatnie stonować sobie włosy, a nie totalnie zmienić kolor tak jak ja, to zdecydowanie korzystajcie z instrukcji i użyjcie dużo, dużo mniej. Generalnie super produkt. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Nie mogę się doczekać kolejnych testów na tym kanale. Zrobię Wam takiego malutkiego sneak peeka, czego możecie się spodziewać w przyszłości na tym kanale, a tymczasem bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, czy Wam się sprawdziła ta płukanka, czy jakieś inne kolory również Wam się sprawdziły. I piszcie, co jeszcze mogłabym spróbować na tym kanale odnośnie moich włosów. A na razie dziękuję i do zobaczenia w następnym. Cześć!
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach.